Cześć wszystkim, witajcie na kanale Fox Garden. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się przesadzaniem sadzonek winogrona do doniczek. Winogron dostałem od pani Agaty, za co serdecznie dziękuję. Wszystkie sadzoneczki się przyjęły, były posadzone w piasku, bez żadnego ukorzeniacza, ponieważ akuratnie w tamtym czasie, kiedy je sadziłem, nie miałem go pod ręką. Ale jak widać nie był potrzebny, bo wszystkie sadzonki bardzo pięknie puściły listki i czas, aby je po prostu posadzić w doniczkach. Jeżeli chodzi o odmianę tego winogrona, powiem szczerze, że nie wiem, co to za winogron. Jak twierdzi pani Agata, jest to winogron deserowy, biały, ale jak nazywa się odmiana, tego nie wiem. Standardowo zaczniemy sobie od przygotowania doniczek i podłoża, w którym będzie zasadzony winogron. Sadzonki mam 4, więc przygotuję sobie najpierw 4 doniczki. Wysypię je sobie troszeczkę keramzytem jako taka warstwa drenażowa. Możecie to zrobić, nie musicie, i tak będzie rosło. Druga, po dwie dobre garści na dno. Myślę, że wystarczy. Użyję sobie do zasadzenia ziemi rodzimej, po prostu pozyskanej tutaj z ogrodu, żeby już sadzonki przyzwyczajały się do docelowego miejsca, tam gdzie będą rosły. Nie kupowałem jakiejś ziemi drogiej do tego, nie ma sensu. Winogron sobie śmiało z tym poradzi. Dobrze, a więc zobaczmy sobie, jak wyglądają korzenie sadzonek po około 2 miesiącach podlewania i pobytu w piasku. No, widać, korzenie dość mocno się rozrosły po tak długim czasie.
Zobaczcie, otrzepię troszkę z piasku. Tak wygląda patyczek winogrona włożony 2 miesiące temu do najzwyklejszego piasku i regularnie podlewany. Jedna sadzonka, druga sadzonka, trzecia i czwarta. Ta ma naprawdę długie korzenie. Chociaż chyba jest najmniejsza, ale korzenie ma największe. Ok, a więc kolejna rzecz. Sadzimy sadzonki do doniczek. Zrobimy sobie tutaj trochę miejsca. Bierzemy sadzonkę, wkładamy korzenie w miarę luźno. Obsypujemy dookoła. Ja sobie tutaj jeszcze zastosuję na wierzchu również keramzyt, ponieważ jest to ziemia pozyskana z ogrodu, więc prawdopodobnie jest tutaj pełno nasion chwastów, różnych roślin, których byśmy tutaj nie chcieli. A keramzyt również trzyma wodę, więc to troszeczkę nam będzie zapobiegać i chwastom, i wysychaniu. Można zastosować, ale tak jak wspominałem, nie musimy. Ok, i całość oczywiście musimy wszystko dobrze podlać. Keramzyt troszkę pływa, ale to jest normalne, bo jest w nim sporo powietrza. Tak więc to by było na tyle. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Wtedy będziecie informowani na bieżąco o każdym z moich nowych odcinków. Zobaczcie, warstwa drenująca tutaj działa, nadmiar wody <laughs> przelatuje pięknie dołem. I oczywiście, jeżeli się Wam podobało, możecie również udostępnić ten filmik dla innych, żeby inni też mogli go obejrzeć. Trzymajcie się, cześć!